Poproszę burmistrza Mieszkowic, pana Krzysztofa Tkacza.
Aż się zastresowałem.
Poproszę panią burmistrz Chojn, panią Barbarę Radecką.
Takiej sesji to nie miałem.
Poproszę pana Wojciecha Konarskiego, wicestarostę powiatu gryfińskiego. Poproszę panią Annę Bańkowską, wicemarszałka województwa zachodniopomorskiego. Poproszę dyrektora Zespołu Parków Krajobrazowych pana Igora Szakowskiego. Poproszę panią Małgorzatę Siwę, Państwowy Instytut Geologiczny Oddział Terenowy w Szczecinie. Zachodniopomorską Regionalną Organizację Turystyczną reprezentuje pani prezes pani Magdalena Witkowska. Proszę pana nadleśniczego Romana Dróżgę, Nadleśnictwo Mieszkowice.
Obiecali, że przyjdą.
Poproszę nadleśniczego Nadleśnictwa Chojna, panią Agnieszkę Kujawską.
Poproszę panią prezes zarządu Kruszywa SKSN SA, panią Marię Kaczanowską oraz pana Marcela Trojanowskiego, Kopalnia Kruszów Nowy. Dziękuję bardzo. Miałem Państwu wręczać od razu medale, ale...
No to jeszcze raz.
Tak.
Może do wspólnego zdjęcia to będzie okazja teraz.
Tak.
Z medalami.
Tak, jeśli chodzi o tą część formalną, to właśnie fajnie by było, gdybyśmy ją zakończyli wspólnym zdjęciem.
I wtedy pan wręczy.
Przyszłego geoparku po stronie.
Jaką marką jest znak UNESCO dla obszaru. To jakby bym chciała tutaj tak bardzo podkreślić. Na ostatnim naszym spotkaniu, jak miałam okazję widzieć większość z Państwa na pewno w grudniu, rozmawialiśmy też o tym, czego potrzeba, by stworzyć geopark. I taką jedną z pierwszych rzeczy to są ci walory geoturystyczne, czyli nie tylko przyroda ożywiona, przyroda również ożywiona, walory kulturowe, to Państwo macie. I wiecie Państwo, że to macie. Drugim elementem jest podstawa organizacyjna i ona tutaj właśnie teraz została zawarta. Geopark musi mieć te podwaliny, żeby móc się rozwijać. A trzecia rzecz, która będzie się rozwijała, to jest ta współpraca jakby taka na co dzień. Żeby geopark mógł funkcjonować, jest to po prostu element kluczowy i niezbędny. Ideą geoparków UNESCO jest powstawanie ich od dołu. Państwo to robicie modelowo, więc możecie być z tego dumni. Jeżeli chodzi o geopark, oczywiście to są władze lokalne, regionalne, lasy państwowe, parki krajobrazowe, parki narodowe, ale także instytucje nauki, o których warto pamiętać, lokalne stowarzyszenia, koła gospodyń wiejskich. Każda osoba z tego terenu tworzy geopark, bo on jest robiony dla nich, nie dla turystów. Proszę o tym też tak nie myśleć. Geoparki nie są tylko dla turystów. Geoparki są dla ludzi, którzy tu mieszkają. Żeby